Przepraszam i powracam po krótkiej przerwie. Będzie część druga filmiku. Synek wyskoczył, myślałam, że coś się stało. A on wyskoczył, bo chce polować na krecika. <laughs> Babcia przyszła do małej. No dobrze, idziemy w takim razie dalej. Moje zaskoczenie, o proszę, jest i krecik. Moje zaskoczenie, wow, Stella zaczyna rozkwitać, ale spójrzcie, też już ją przypalił jakiś, nie wiem, przymrozku nie było, ale zimne wiatry wystarczą. Także Stella zaczyna. Tak u mnie Stella wygląda. Gwieździsta magnolia. Nie jest to duży krzew i ja się bardzo cieszę, że ona duża nie rośnie. Mi taki wystarczy. Nierównomiernie kwitnie, więc ten okres kwitnienia jest bardzo przedłużony. No i pachnie. Tak, ja zaczynam zbierać magnolie takie, co pachną. Mam tą drugą Atlas właśnie, która ma mieć wielkie kwiaty i mega pachnące. No i tutaj się na razie nic nie zmieniło. A co się zmieniło? To zapraszam. Co się zmieniło, to zapraszam. W końcu obsadziłam tą rabatkę. O, widać mój cień. No i tutaj, jak staniemy sobie z boczku, widać brzeg starej rabaty, który był obsadzony hiacyntami. <laughs> Taka fala Dunaju. No i przybyło roślinek tutaj już na nowej części. W końcu zmobilizowałam się i powysadzałam. I dalej będę uzupełniała to już takimi jednorocznymi. Chyba że jeszcze coś tam dokupię i dosadzę. Co ja mówię? No tak, pięciornik. Pięciornik ładnie też już się wybudza. Tutaj mam odmianę taką różową, bo mam żywopłocik z białych. Tu mam różowe. Żółte oddałam znajomej. Mam tylko jednego żółtego. I cóż tutaj widać? Tutaj tulipanki jakieś widzę. Tutaj mam tawułkę taką, trzy tawułki w różnych kolorach. I porozmnażałam hortensję Anabel. Anabel ładnie się rozrasta, rozmnaża. Wystarczy przysypać, o jak widać, gdzieniegdzie jakieś badylki i są już nowe sadzonki. Także te będę musiała wykopać albo do doniczek. I tam brunerka ładnie się też, widzę, porozrastała.
Jakieś tulipanki będą, ku mojemu zaskoczeniu. No i tutaj przesadzałam ostatnio. <clears throat> Przesadzałam tu ostatnio naprzód złocienia, najprawdopodobniej tego maruna. Także jest wyeksponowany, o, tam z przodu. Tutaj mam, oj, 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 sama bym rozdeptała. Tutaj mam moje niebieściutkie zawilce greckie. No i liliowce startują, lilie, liliowce, lilie, irysy, kosaćce. Takie tutaj troszeczkę miszmasz mamy. Tak to teraz wygląda. No kwiatów jest już, jest i zapach, jest i kwiat. Fiołeczki też pięknie się rozkwitły. Jeszcze ostatni <laughs> ukwiecony zakątek chcę Wam pokazać. No w końcu dzisiaj pięknie zawitała piękna wiosna. Tutaj patrzę na te moje pierwiosnki. Akurat trafiła się tutaj rabatka z samymi żółtymi, zobaczcie. I ten jest jeden, widać taki późniejszy, bo naturalnie nic tam nie przyspieszany, w tunelu nie był trzymany. To jest ten jeden taki dziki. Jestem ciekawa, jak będzie kwitł. Czy identycznie jak te? Bo mam jeszcze typowego lekarskiego. Ku prozdrowotności mam typowego lekarskiego i lekarskie pierwiosnki mam tutaj, tylko strasznie są malutkie i nie wiem, co się wydarzyło. Czy one się rozsiały, czy tak zanikły i się odradzają. I tam jest jeszcze jeden. No i tutaj porozsadzałam sobie rozchodniki te wyniosłe i liczę na to, że tu zdominują tą część i będą pięknie się tu rozrastać. I taką całą tu obwódkę zrobiłam sobie z tych rozchodników. Tutaj mam tak samo, jeszcze widać tutaj trochę cień jest, więc zawilec grecki jeszcze się w pełni nie rozkwitł. Ale tu mam właśnie zawilca greckiego. Tutaj mam również tą dąbróweczkę.
Patrzę, że tu jakieś trawsko mi się wdarło. Tutaj mam dąbróweczkę, która ładnie się rozrasta i będzie kwitła. Jest tu moje piękne drzewko. Śliwa wiśniowa, tak? Coś takiego, która w tej chwili już właśnie zaczyna kwitnąć. Jakoś słabo kwitnie w tym roku, no ale kwitnie. Przeważnie była bardziej kwieciem obsypana. I zobaczcie, wysiewałam kiedyś stokrotkę pełną. W pierwszym roku była pojedyncza, a spójrzcie, ona jednak jest pełna. Tylko w drugim czy trzecim sezonie zaczyna pełnym kolorem kwitnąć. No i tutaj mamy te safilce. Fajne są. No dopiero zaczynają, może za wcześnie filmik kręcę, bo dopiero zaczynają kwitnąć, rozkwitać po prostu. Kwitną to już od jakiegoś czasu, tylko one się zwijają na noc. I dopiero teraz zaczynają rozwijać łebki. Tutaj mamy sosoneczkę. Taki pusio piękny. A pokażę Wam. No i zobaczcie, jak pięknie już barwinek zaczyna. Ja mam dwa rodzaje barwinka. A tutaj nawet jeden bączek sobie tak szaleje. O! I mam dwa rodzaje barwinka. Jak widać, ten drobniutki taki jest. Ale jest taki też, co ma te kwiaty. Nie chcę tu nadepnąć za bardzo. Ale spójrzcie, jakie ma duże te kwiaty. No, ogromniaste. To jest po prostu barwin. No i tutaj mamy jeszcze zwykłe, najzwyklejsze zioło, czyli tymianek. Posadziłam sobie tutaj. Też będzie ładnie kwitł. No i mamy tą szarą kutnerową, taką właśnie tą na biało kwitnącą, pachnącą. Nie pamiętam tej bylinki. Wybaczcie. No i tutaj jest właśnie ciąg dalszy jeszcze tych rozchodników. O, widać, jakie kapustki wszędzie wyrastają. Porozsadzałam je sobie. I krecik. Zakończymy dzisiejszy spacerek, kochani, na oczku wodnym. Oczko było jeszcze nieczyszczone, ale chciałam Wam pokazać, jak potrafi pięknie nawet na kamieniu wyrosnąć sasanka. No cud natury. No i tutaj mam jeszcze sasaneczki. Miałam jeszcze bordową. Liczę, że ta trzecia tam, co ją widać, to jest ta bordowa. I spójrzcie, to są te szafirki. Nie wiem, czy będzie widać je. O, późną zimą sadzone. Ten będzie ten jednoliścienny. Ich gdzieś jeszcze widziałam. Tutaj widziałam jeszcze tego jednoliściennego. Spójrzcie. O.
Dosadziłam, o jeszcze tutaj taki inny będzie. I tu. Bardzo późno były sadzone, także nie martwcie się, jak gdzieś tam jakieś cebulki Wam zostają niewysadzone. Czy są te oferty takie, wydawałoby się, że po co będę kupować, jak już nie pora sadzenia. Kupujcie i sadźcie. Zobaczcie, jak pięknie i naprawdę można z korzyścią finansową zakupić takie cebulki za parę groszy, a jak pięknie się odwdzięczają. Dalsze spacerki zrobimy sobie już w innym filmiku, kochani, bo już muszę wracać. Jeszcze skalniaczek jest troszeczkę nieogarnięty, no ale chciałam Wam pokazać, o tam hiacynciki kolejne kwitną. Jak to pięknie już gdzieniegdzie u mnie porozkwitało wszystko. Jak pięknie dzisiaj ptaszki ćwierkają. No i aby wrócić do pełni sił i zdrowia, czego sobie i Wam, kochani, życzę, bo jak się nie ma tego zdrowia, to nawet nie ma się siły wyjść do ogrodu. Pozdrawiam serdecznie. No i do następnego filmiku.